Cześć, zróbmy sobie taki trójkąt prostokątny. Taki znaczek oznacza, że to jest prostokątny. W Polsce robimy kropeczkę. No i w każdym razie mamy, że cosinus alfa to 4 piąte. Pamiętacie, jak działa cosinus? Ja to sobie zawsze rysuję kolejność, w której będę dzielił te boki, czyli cosinus alfa również jest równe b przez a. Ale zamiast te literki wpisywać do wzorów, ja sobie je zamienię roboczo na x. Tutaj będzie 4x, a tutaj będzie roboczo 5x. Zwróćcie uwagę, że tym sposobem zamieniam wszystkie zmienne na jedną zmienną, czyli z a i b robię x. Bardzo wygodne. Dzięki temu mogę zastosować twierdzenie Pitagorasa, czyli 6 do kwadratu plus 4x do kwadratu. Bardzo ważne jest to, żeby wziąć to w nawias. Nie możecie napisać 4x do kwadratu. To byłby błąd, gdyż podnosimy do kwadratu całą długość 4x, a nie tylko x kwadrat. Pamiętajcie o tym nawiasie, to jest naprawdę ważne. No i jak już będziecie pamiętać, to pamiętajcie, że tutaj również to musi być w nawiasie. Teraz wykonajmy dalsze obliczenia. Mamy 36 równe, znaczy plus 16x kwadrat równa się 25x kwadrat. Teraz możemy sobie odjąć obustronnie 16x kwadrat. Odejmujemy 16x kwadrat i mamy 9x kwadrat równa się 36. Dodatkowo możemy podzielić na 9. A, i nie zwracajcie uwagi na to. Ja lubię mieć zmienną po lewej stronie i jeżeli mamy jakiekolwiek równanie, na przykład takie a równa się b, to możemy je zapisać jako b równa się a bez żadnych konsekwencji. Właśnie to zrobiłem. Obliczyłem wszystko po prawej stronie, a potem przerzuciłem sobie na drugą. Prawidłowa sprawa. Czyli x kwadrat to jest równe 4. Zatem x musi być równy 2. Dlaczego nie minus 2? Pamiętajcie, że jeżeli podnosimy do kwadratu, to tutaj z tego wynika, że x może być plus minus dwójką, albo minus 2, albo plus 2. Z tym, że długość nie może być ujemna. Zatem minus 2 wypada z naszych obliczeń. Wiemy, że x to 2, zatem widzimy, że b w tym miejscu to jest 4 razy 2, czyli 8, równa się 8.
A to 5x, czyli 5 razy 2, czyli 10. No i to jest koniec naszego trójkąta.